Największa tragedia naszego życia – grzech. Utrata Bożej łaski, Bożej przyjaźni. Każdy grzech ciężki prowadzi nas do piekła. Jeden grzech ciężki wystarczy. Jeden grzech ciężki wystarczy, żeby trafić do piekła. Jestem pod wrażeniem oczywiście takim negatywnym konferencji jednego z celebrytów, którą ostatnio, kapłanów celebrytów, którą ostatnio wysłuchałem na internecie z wielkim zainteresowaniem, jak to usiłował tłumaczyć swoim słuchaczom, że tak naprawdę to jeden grzech ciężki to żaden problem nie jest. Dopiero jak tych grzechów więcej ciężkich jest i że jeden grzech ciężki to jeszcze nikogo do piekła nie zaprowadzi, że to tak naprawdę to każdemu się może zdarzyć. A przecież my wiemy i uczy nas tego i Pismo Święte, i katechizm Kościoła, i tradycja Kościoła cała, że jeden grzech ciężki wystarczy, żeby stracić przyjaźń z Bogiem. Jeżeli wystarczy, żeby stracić przyjaźń z Bogiem, no to wystarczy, żeby trafić do piekła. Jeden ciężki grzech. A co to jest grzech? Kochani, co to jest grzech? Jakbyśmy tak przypomina mi się określenie takie katechizmowe, kiedy się uczyłem sam katechizmu do pierwszej Komunii Świętej, jak ksiądz nam tłumaczył, że tak najprościej grzech to nieposłuszeństwo Panu Bogu. Nieposłuszeństwo Panu Bogu od drobnej rzeczy aż do rzeczy bardzo poważnej. Oczywiście możemy dzielić grzech na grzech powszedni, lekki, ciężki, ale my nie o tym chcemy mówić. Ja chciałbym, żebyśmy przez moment może zatrzymali się na psychologii grzechu. Jak dochodzi do tego, że my no właśnie jesteśmy Bogu nieposłuszni, że my Pana Boga nie słuchamy. Zobaczcie, najwspanialsza psychologia grzechu okazuje się na historii Adama i Ewy w raju, kiedy Pan Bóg im czegoś zabrania, stawia ich wobec konieczności wyboru, mówi im, nie wolno wam jeść z tego owocu, z drzewa poznania dobra i zła nie wolno wam jeść. A oni jedzą dlatego, że ulegają pokusie, czyli podszeptowi złego ducha, wchodząc z nim w dialog. Diabeł ich prowokuje, wciąga ich w rozmowę. Nie robi tego w taki bezczelny sposób i mówi im, słuchajcie, zjedzcie, bo to dobre. I nie nakłania ich do grzechu w taki sposób prymitywny, ale wciąga ich w dialog i mówi, czy to prawda, pyta ich, czy to prawda, że nie możecie jeść z tego drzewa? Ze wszystkich drzew możecie jeść, a z tego nie. I Ewa rzeczywiście no, w swojej głupocie i naiwności daje się wciągnąć w dialog z szatanem i od słowa do słowa, jak to mówimy, zadyma gotowa, od słowa do słowa wchodzą w dialog, a dialog się kończy grzechem, upadkiem. A więc ja tak sobie myślę na własny użytek, że diabeł zaczyna od prostej pokusy, od prostego przedstawienia nam zawsze możliwości wyboru, innego wyboru niż ten, który my chcemy dokonać, innego wyboru niż oczekuje od nas Bóg. Pokazuje nam alternatywę, a więc masz nie tylko taką możliwość, ale masz też inną możliwość. Możesz nie tylko tak postąpić, ale też inaczej. I zazwyczaj do tej innej możliwości, która jest przeciwko Bogu i wbrew Bogu, diabeł pokazuje nam, jakie są przywiązane takie, powiedzmy, no, przyjemności związane z tym innym wyborem, jakie są korzyści przywiązane do tego. No i kiedy wchodzimy z diabłem w dialog, no diabeł coraz bardziej odkrywa przed nami te przyjemności, korzyści, oczywiście w cudzysłowie przyjemności i korzyści. I to, co uważaliśmy kiedyś na początku za zło i co wydaje nam się, że nigdy byśmy tego nie uczynili, z czasem jawi się przed nami jako pewnego rodzaju wartość, jako rzecz atrakcyjna. Przypomina mi się, jak kiedyś uczyłem dzieci do pierwszej komunii świętej właśnie o grzechu i takim obrazowo tłumaczyłem, że grzech to jest takie psie główienko, które diabeł owija w złoty papierek. Złoty papierek, papierek taki śliczny, piękny, jeszcze najlepszymi takimi perfumami skrapia to. No i jak człowiek zobaczy taki złoty papierek, poczuje taki piękny zapach, no to wydaje mu się, że to jest wspaniała rzecz, ale bierze, otwiera, rozpakowuje, chce zjeść, a tu zamiast czekoladki psie główienko. O, jak się dzieci śmiały, ale kochani, coś w tym jest. Ja myślę, że to jest takie bardzo prymitywne przybliżenie, ale coś w tym jest. Diabeł to jest największy oszust. To jest największy oszust. I pierwsza rzecz to chce nas ciągnąć w dialog, a potem przedstawić zło jako dobro. I chce te wszystkie jak gdyby konsekwencje negatywne zła, do którego nas kusi, żebyśmy wybrali, przedstawić jako rzeczy dobre, rzeczy wartościowe. No i często się na to nabieramy. Często się na to nabieramy. Dlatego pierwsza rzecz, jakiej zawsze musimy unikać, nie wchodzić w dialog z szatanem. Od razu idź precz szatanie, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Woda święcona, woda egzorcyzmowana, różaniec do ręki, mocno ścisnąć, akty strzeliste. Unikać dialogu z diabłem. Ewa, gdyby nie weszła w dialog z szatanem, to pewnie inaczej ta historia by się zakończyła. Zakończyła się, jak się zakończyła i w naszym życiu też często kończy się tragicznie ten dialog, ten flirt, który podejmujemy z szatanem.